Dzień dobry, cześć i czołem, tak, to znowu ja, Drigo. I nagrywam swój bodajże czwarty odcinek z Terrarii. Już dosyć długo chyba nie nagrywałem. No, jakie lagi mam. Nie nagrywałem, ponieważ no czas, brak czasu. Problemy. Nie pytajcie się, bo i tak nie powiem. I tak, ostatnim czasem, no, dziwnie mówię. Dobra, spadł mi meteor, mam całą zbroję z meteora. Daje mi pełną, szybko manę. Jak patrzcie, mam taki miotacz ognia, nie? Nawalam sobie nim wszędzie po kolei. Miotacz ognia, miotacz many. Mogę wszystko zniszczyć i zobaczcie, jak szybko rośnie mi mana. Również jest też Necro Set. Nie, dobra, będę mówił set. Necro Set, który daje mi speeda i taki fajną taką poświatę. I tak, mam miejsce, gdzie mam trochę dynamitu, znalazłem, bo szukałem w dungeonie. Całą zbroję z Shadow i całą zbroję z Molten. To jest jakby nie wiedzieli, jakbyście nie wiedzieli, najlepsza zbroja, jaka chyba jest. I pełno itemów z dungeona. Jakieś tam, a nie, to akurat jest z tego. Z piekła. A to z magicznej krainy tej. Nieważne, ale są takie lepsze itemki. Tutaj jeszcze coś. Buty szybkości, dwa flipery, podwójny skok. Czekajcie, o, dwa balony. One dają, że wyżej skaczesz, dwa Band of Regeneration, trzy Orb of Light, cztery Crystal Life, dwa Lucky Horseshoe, Sue. I tutaj trzymam rzeczy z dżungli. I tak, żeby zrobić takiego bonusa dla was, za chwilę się zobaczymy i będę nawalał się z bossem. Pójdę, nie wiem, jeszcze pomyślę, albo czekajcie, zobaczę, tak. Ile mam tej wymiociny, nie wiem nawet, jak to się nazywa. Rotten Churk. Nie umiem czytać. Nie mam chyba. No, nie mam. Dobra, to za chwilę się widzimy i ja będę walczył z tym okiem. Powoli zbliża się noc, ale chciałem wam pokazać jeszcze, jakiej broni będę używał i co ze sobą wziąłem. Tak, głównie wydaje mi się, że będę używał Nie wiem, jak to się czyta, no tego Phoenix Blaster, o tak przeczytam, Phoenix, to jest na polski chyba. Jeszcze Mara... Nie, dobra, nie przeczytam tego. Ten taki mieczyk szybki, co tak nawala. I jeszcze, o ile będzie potrzebne, o właśnie to. A jeszcze chciałem wam pokazać, co mam taki fajny ten. Coś, co mogę latać, tym i kierować. I tak, pomyślałem sobie, nie będę używał butów przyszybszenia i rocket butów. I sobie włożyłem dwa Band of Regeneration. Myślę, że nawet nie wiem, czy będę używał eliksiry, bo oko jest dla mnie, mi się wydaje, jest słabe jest. No to za chwilę zaczynamy. Ojej. Dobra, to za chwilę się widzimy. Już się robi ciemno. I nie, jeszcze nie mogę. Jestem już... Stoję i czekam, aż będzie noc i będę mógł... Jest! To lecimy z tym koksem. Zaraz przyleci na pewno. Myślę, że dam radę. Jest. Kurde. Choju, co? Ale to będzie proste. Bardziej się boję chyba tych pojedynczych takich niż samego tego oka. Muszę mieć coś do przyszybszenia, bo tak będzie mi ciężko. Muszę sprinta mieć. Giń, giń, gincie. Masz. Giń, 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 giń. Już ma 1500 życia. O, już się zamienia. Teraz będzie ciężej. Teraz będzie atakować non stop. A, gin, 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 gin. Nie dam ci sobie. Kurde, ała. Jak myślicie, użyję chociaż jednego eliksira? Ała, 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 ała. Ała, nie, to jest złe. Nie użyję, nie użyję. Już tylko 500. Ała, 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 dam radę. Dam radę. O, życie bardzo dobrze mi pasi. Giń! Jest! I koniec. O kurde, nie to wcisnę. I tak wyglądała ta walka. Dostałem... Czekajcie, co ja dostałem? 64 Demonite Ore, 13 eliksirów, 24 Unholy Arrow and Corrupted seed can be played. Nie wiem, nie znam angielskiego, nie jestem dobry z angielskiego. No to tak, żegnam was. Polecajcie. Nie chcę się, żeby wejść na jakiegoś takiego, żeby ten. Dobra, polecajcie mnie, no bo im więcej będę miał subskrypcji, tym wtedy może będę miał większą wenę do tworzenia, bo tak, choć w sumie nie, będę jak pewna osoba, tworzę filmiki dla siebie. Nie obchodzi mnie, to znaczy nie obchodzi mnie na razie, w sumie obchodzi też trochę, ale filmiki robię dla siebie. Nie dobra, koniec gadania. Po prostu na razie.